Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że Was wszystko w porządku. Dzisiaj chciałam Wam nakręcić filmik, którego na moim kanale już nie było przez rok, a mianowicie mówię tutaj o przeglądzie prasy, e, czyli o trendach nadchodzącego sezonu. Od razu Wam mówię, że ja e, żadnym specjalistą od mody, broń Boże, nie jestem, tak samo jak i z działu kosmetologii, mam nadzieję, że o tym wiecie. To jest po prostu moje hobby, moja pasja i mm, po prostu chcę Wam pokazać rzeczy, na które ja bym zwróciła uwagę, może też Wam się spodobają i na pewno główną inspiracją do nakręcenia tego filmu, słuchajcie, jest pogoda Wielkiej Brytanii. Naprawdę jest okropnie. Porównując to, co jest w Polsce, albo to, co było na wakacjach, to jest po prostu niebo a ziemia. Tutaj leje. Ja nawet nie mogę znaleźć, też się troszeczkę, nie mogłam znaleźć miejsca, żeby nakręcić ten filmik, bo chciałam, żeby było światło w miarę wyraźne. I e, przed chwilą naprawdę pięknie świeciło słońce, teraz nadchodzi gigantyczna chmura i przypuszczam, że zaraz będziecie słyszeć grzmoty i e, ogromne opady deszczu za oknem. No ale to nic. Nie chcę, żeby ten filmik też był, słuchajcie, bardzo chaotyczny. Postaram się go nakręcić jak najbardziej zrozumiale. I e, kilka dni temu też złamałam prawo, bo wybrałam się do sklepu i tam ukradkiem swoim też telefonem nakręciłam Wam parę wystaw sklepowych, e, zrobiłam parę zdjęć w sklepach, po prostu z rzeczami, które są teraz, e, które są teraz w obecnych kolekcjach. E, tak samo już jak w Polsce, tak samo i w Wielkiej Brytanii kolekcja jesienno-zimowa wyszła już mniej więcej miesiąc temu i ta kolekcja troszeczkę się bardziej rozbudowywuje. Ona zaraz wchodzi po tym, jak zaczynają się wyprzedaże letnie, a wyprzedaże zaczynają się w połowie lipca. Czyli już jakiś czas jest i e, tak naprawdę e, co ten sezon nam przyniesie? Dużo rzeczy się powtarza z ubiegłego sezonu, tak jak i z poprzednich sezonów. I zaraz Wam o tym wszystko oczywiście opowiem. Co Wam może pokażę jako pierwszą rzecz, to e, tak myślałam o akcesoriach może, o akcesoriach i o dodatkach, które moim zdaniem mogą naprawdę zmienić Wasz strój e, i nawet coś, co mieliście zakupione w zeszłym roku, czy nawet wcześniej, bo ja takie też rzeczy w swojej szafie mam i oczywiście się nich nie pozbywam. I e, za pomocą dodatków możecie sprawić, że będą one jak najbardziej w tym sezonie. I e, nie wiem, czy zacząć od właśnie dodatków biżuteryjnych, czy od może od kosmetyków. Nie wiem, co tu zrobić. I, no, zacznę od może lakieru do paznokci, bo będzie mi łatwiej. I w tym sezonie na pewno będą królowały e, kolory, które się nazywają duochrome, czyli takie, które mają dwa albo jeszcze więcej odcieni, w zależności od tego, pod jakim kątem na nie się patrzy, wtedy kolor się zmienia. I ja mam parę takich lakierów i to Wam pokażę akurat polskie, które jeszcze mam z tamtego roku. Jeden z nich to jest lakier z firmy Wibo w kolorze siedemdziesiąt pięć. I tutaj widzicie, to jest taki metaliczny, srebrny, który naprawdę bardzo fajnie wygląda na, na paznokciach. I mm, tutaj nie ma domieszki, to jest bardziej fiolet wpadający właśnie w szarość.
W takich właśnie odcieniach. I mam też kolor z, z firmy Inglot, w takim kolorze dziewięć sześć, źle mówię, dziewięć sześć cztery. I to jest um, tutaj, nie wiem, czy to kamera złapie, może złapie, e, śliwka wpadająca w zieleń, e, wpadająca też w różne inne odcienie. E, też bardzo fajny kolor, który mm, też może po prostu przy nałożeniu takiego koloru na paznokcie możemy e, ożywić nasz strój. Ja cały czas będę używała czerwonych kolorów albo takich jak mam teraz na paznokciach, to jest kolor mm, pomarańczowy z firmy Mavala, to jest e, szwajcarska firma i to był dodatek do gazety i właśnie też to, że kupiłam tę gazetę z różnymi dodatkami, e, o których napisałam na swoim blogu i tam możecie sobie na dole na ten temat przeczytać. Mm, też gazety właśnie spowodowały do tego, że będę mogła Wam pokazać niektóre rzeczy, których oczywiście w domu nie posiadam, bo nie jestem, e, nie mam wszystkiego, moja szafa nie jest gigantyczna i też moje zasoby portfela też nie są takie. E, z innych kolorów to e, w ogóle będzie w tym roku królowało złoto, słuchaj. Ja lubię złoto, to widać po moich dodatkach bardzo często. Akurat w tym momencie nie mam kolczyków, bo zapomniałam je nałożyć, ale zaraz Wam pokażę moje propozycje na właśnie zbliżający się sezon. I to jest kolor, który już mam, e, nie wiem, od dwóch lat, może trzech, e, Golden Rules. I e, nie chodzi mi tutaj o ten lakier z O P I, bo szczerze mówiąc go nie polecam, bo naprawdę trzeba nałożyć parę warstw, żeby dopiero można było zobaczyć ten kolor, ale coś w kolorze złotym. I jeden z moich ulubionych kolorów, których mam już trzecią buteleczkę, e, to jest Siberian Nights. To jest jedyny chyba lakier do, do paznokci, który kiedy, kiedykolwiek skończyłam. To też jest O P I. I to jest taka piękny fiolet. Naprawdę, to jest z, Russian, z rosyjskiej kolekcji. Przepiękny jest. Teraz jeżeli, jeżeli chodzi o biżuterię, to parę moich zakupów. Właśnie zgubiłam coś, to chciałam wam pokazać. Kurde. Kupiłam sobie właśnie w Primarku taki fajny pierścionek e, w kształcie sowy i nie wiem, gdzie on jest, gdzieś mi upadł, bo przenosiłam te rzeczy właśnie w poszukiwaniu światła. E, kupiłam sobie e, takiego jelenia z porożem, który też mm, e, moim zdaniem będzie idealnie właśnie pasował do różnych innych ubrań, które Wam zaraz e, pokażę. Świetny jest i kosztował dwa funty. I chciałam Wam pokazać taką piękną sowę z oczami. Może jak znajdę, to wstawię zdjęcie. Um, pierścionek z H i M, który był w zestawie, który kupiłam też jakiś czas temu. E, właśnie kolory pomarańcz i złoto, e, świetne. Um, będą też modne etniczne wzory i to są też właśnie kolczyki z Primarka, które już kupiłam jakiś czas temu, które e, też bardzo ładnie wyglądają i to są właśnie takie azteckie wzory, które są bardzo, bardzo na czasie w tym momencie. Oczywiście moje trójkąty z Topshopu, które już widzieliście parę razy. Ja mam dużo właśnie takich e, trójkątów. E, z Philip, ja mam szafkę z boku, to Wam pokażę takie na przykład z Philip Go Go albo z Go Go Philip, nigdy nie wiem, w którą stronę. I oczywiście, jak powiedziałam, złota biżuteria, złote łańcuchy, które już u mnie też wcześniej widzieliście, które naprawdę jednym mogły się wydawać kiczowate, a mm, w zależności od tego, tak mi się wydaje, jakie dobierzemy do czego, jeżeli je przesadzimy, To może być spoko. E, taka brązoletka też z e, GoGo Philip. Ja o niej napisałam już, ona mi się troszeczkę poprzekręcała tutaj. E, też jest na pograniczu, ktoś by powiedział kiczu, ale powiem Wam, że ja je uwielbiam i ona naprawdę może stworzyć, tworzy świetny strój. Um, I wiem, że były też inne kolory. Zamiast tego zielonego był jeszcze niebieski, taki um, um, royal blue, czyli taki królewski niebieski albo czerwony. I e, moim zdaniem jest świetna, też pasuje do naprawdę dużo ilości stroi. I um, oczywiście mój zegarek, i zawsze teraz Wam powiem, jaki to jest model, bo dużo z Was mnie o to pyta. Ja mam dwa zegarki z Michaela Korsa. Um, jeden to był prezent urodzinowy w tamtym roku od mojego mężczyzny, a ten drugi um, kupiłam sobie sama chyba tak. E, ten jest w złotym kolorze i już Wam mówię numer. To jest, e, nie wiem, czy to będziecie widzieć, pięć dwa dwa, a ten tutaj wygląda w ten sposób i on jest e, srebrno-złoty, czyli ten pasuje do większości e, ubrań i to jest e, M K pięć zero pięć siedem. Także ten wygląda tak, w tym momencie mam ten. Tak właśnie zwróciłam uwagę, że chyba już nie zmieniłam czasu e, z polskiego, czy zmieniłam już, nie wiem. I dobra, to tyle jeżeli chodzi o część akcesorii. Przypuszczam, że zapomniałam o czymś. Oczywiście jakieś wisiory e, ze złotymi dodatkami. Srebro też może być, ale właśnie złoto. Ja się cieszę, bo jestem lwem zodiakalnym i mi to złoto jak najbardziej pasuje. I e, jak tylko przyjechaliśmy do mm, Londynu, to przeglądaliśmy gazetę w metrze, ktoś zostawił. I tutaj był Iga i mówi, zobacz, mam coś dla ciebie. On nawet wie, co ja bym chciała. I tutaj znalazłem taki dodatek i tutaj jest e, właśnie jesienne najlepsze dodatki do pięćdziesięciu funtów. I muszę Wam powiedzieć, że na tej stronie naprawdę są zawarte większość trendów na nadchodzący sezon. I e, oczywiście pierwszy z nich to już pokazałam Wam zegarek, koszulę, szyfonowe koszule albo żorżetowe koszule z, um, albo z, tutaj z kokardką zawiązaną, albo z kołnierzykiem. E, możecie sobie kołnierzyki same zrobić, albo poprosić babcię, żeby Wam zrobiła na e, drutach, albo na szydełku. Przepięknie będą wyglądały. Jestem pewna, że będą wyglądały po prostu fantastycznie. E, koszula jest fajna, podoba mi się to, że ma e, mankiety w innym kolorze. I e, są to koszule, które nosimy właśnie albo do spodni, albo nosimy je do spódnic. E, spódnica, tutaj mam kolejną, e, ta akurat jest e, z Tesco i ona ma taką plisę. Plisy też będą modne, o tym powiem zaraz, ale tutaj Wam pokażę, póki, póki pamiętam. I oczywiście jeans, jeans też będzie modny. Mówię Wam, tyle rzeczy jest do przekazania, nie wiem jak ten filmik, e, jak mi z czasem to wyjdzie. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Um, Taką mam spódnicę z Topshopu, która jest właśnie e, długości do kolana i tutaj ma taką plisę. E, to jest trapezowa e, spódnica, która e, ma piękny kolor w ogóle, bardzo mi się podoba. I tutaj ma fajną rzecz, bo ma tutaj te kieszenie, która ja też uwielbiam, nie wiem, kieszenie w spódnicach. I mam taką jeszcze taką jedną z H i M z dodatkami skóry, które też będą właśnie bardzo modne. To, to jest oczywiście sztuczna skóra. I tutaj jest też trapezowa, troszeczkę krótsza, em, też będzie, fa-, fajnie będzie wyglądała, troszeczkę ale lata em, sześćdziesiąte.
I um, to powiedziałam o tym. Swetry z um, warkoczami. To już jest od paru lat. Uwielbiam ten, uwielbiam ten styl. Moim zdaniem to jest świetna rzecz. Taka bardzo, to się nazywa po angielsku cozy. E, taka, że chce się właśnie przytulać, e, chce się właśnie otulać ten sweter. I ja mam e, parę takich swetrów. Tu Wam pokażę właśnie taki jeden na przykład e, z Topshopu. I co jeszcze jest fajne, słuchajcie, jeżeli na przykład macie taki sweter, znaleźliście go w szafie, a chcecie go troszeczkę zmienić, to poszukajcie też złotych guzików i takie złote guziki naprawdę świetnie sprawdzą się jako dodatek. Dadzą temu e, staremu swetru jakiś po prostu nowy, e, nowy wygląd i na pewno się będzie fajnie właśnie sprawował w nowym sezonie. Czyli mamy swetry z grubymi warkoczami, do tego możemy też oczywiście snudy, które uwielbiam. E, zaraz Wam pokażę jeden, który kupiłam swojej siostrze, ale o tym będzie później. Um, motywy zwierzęce takie jak zebra, i tutaj się powtórzę później, też Wam to pokażę. Ja za fanką z tego zbytnio nie jestem, ale nie wiem, może się kiedyś przekonam. Tak jak powiedziałam wcześniej, e, złote dodatki, czyli złote bransoletki, o których Wam też nie pokazałam, ale mam tu parę takich, e, takich na przykład na szmatach ją znalazłam, nawet nie wiem skąd jest. Um, e, takie dodatki złote. Um, Ta torebka bardzo mi się podoba, chociaż ja mam dużo torebek i oczywiście torebki z frędzlami w geometrycznych kształtach i na przykład czemu nie zaszaleć, i one też mają, zwróćcie uwagę, złote dodatki albo dodatki w takim kolorze miedzianym. Tutaj oczywiście jak najbardziej sprawdzi się moja Aldo torebka, która niestety się otwiera dość często, jeżeli ją się przeładuje, to mi troszeczkę wkurza, czasami nie mogę jej zapiąć, o tym Wam wcześniej mówiłam. Albo też taka torebka, którą ostatnio, ostatnio zakupiłam w Miss Selfridge, ona też tutaj ma złote dodatki, to jest akurat klacz. Też widzieliście już w moich strojach dnia, bo bardzo lubię tą torebkę, ona pasuje praktycznie do wszystkiego. Um, torebki do ręki i torebki na ramię, to jest, to jest fajna rzecz. Oczywiście kolor musztardowy, e, kolor, przepraszam za słowo, sraczkowaty, no ale taki to różne odcienie tego są. Spodnie, bluzki, koszule, wszystko w tym kolorze może być. I powiem Wam, że ja mierzyłam sukienkę z H i M-u. W H i M w ogóle są naprawdę świetne rzeczy, pasujące do kolekcji. W sumie w każdym sklepie można znaleźć te nowsze trendy, bo w sumie e, na tym to polega. Ale muszę Wam powiedzieć, że ta sukienka nie wyglądała na mnie dobrze. Ja jestem ogromną e, maniaczką czarnych kolorów i ja mam <laughs> większe rzeczy w kolorze czarnym. Chciałam coś sobie kupić musztardowego i mam spodnie w tym kolorze, które Wam pokażę za sekundę, ale niestety ta bluzka, ta sukienka wyglądała w niej troszeczkę, no tak właśnie niezbyt, e, niezbyt przyjemnie. Dlatego sobie to odpuściłam, ale jeżeli Wy macie coś, wiem, że przecież wszystko wraca, ta moda była już kiedyś i jestem pewna, że Wasze mamy miały takie spodnie tweedowe właśnie, z takiego, z takiego materiału. Długość albo pełna długość do mokasynów świetnie będą wyglądały, albo do e, Albo do szpilek i albo długości siedem ósmych. Kapelusze, tak samo jak latem królowały kapelusze słomkowe, zimą królują kapelusze z, jak się nazywa ten materiał? Nie welur, welur chyba. E, dość gruby filc taki, z takiego filcu. E, Kolejny hit to są po prostu spódnice plisowane i e, różnej długości. Ja mam chrapkę na długą spódnicę e, plisowaną, ale powiem Wam, że mam problem, żeby znaleźć taką, która by nie powodowała, że wyglądam w niej e, nieatrakcyjnie. Po prostu niektóre, mm, moim zdaniem, albo trzeba być bardzo wysokim um, i bardzo szczupłym, żeby ta spódnica dobrze wyglądała, bo te plisy e, mogą na biodrach nas poszerzyć. Oczywiście e, plisy powinny wydłużać, ale tak jak powiedziałam, w zależności od kroju, w zależności gdzie ta spódnica ma nam osiąść, czy w pasie, czy na biodrach, musimy z tym uważać i sprawdzić, jak to ma wyglądać. E, tutaj jeszcze pasek e, z, z węża, sukienka też taka e, tunikowata, króciutka, w stylu właśnie lat sześćdziesiątych. I teraz mm, czekajcie, co Wam powiedziałam? Powiedziałam Wam w, w między innymi o mm, kosmetykach, czyli o lakierach do paznokci. Oczywiście czerwienie cały czas, yy, tak jak powiedziałam, wszystko co chcecie. Um, to są takie gazety, mam też właśnie była w InStyle i to są takie trendy, jeżeli chodzi o skórę. I tutaj mamy nude skin, czyli skóra taka właśnie zdrowa, piękna. Bardzo mi się podobają te brwi tej kobiety. Wygląda, jakby miała na nie nałożoną hennę, która jeszcze nie została zmyta. I też bardzo mi się podoba ta fryzura, myślałam, żeby Wam może pokazać. Ona jest bardzo prosta do wykonania. Ja lubię taki właśnie kucyk, taki bardzo wylizany. Kolejne to e, rzęsy jak pająki. Ja mam teraz e, przedłużone rzęsy. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. <laughs> Też może Wam później zrobię filmik, bo to już jest trzeci tydzień, jakie mam. A jeszcze mi trochę zostało ich. I jeżeli macie ochotę, to, to też Wam mogę powiedzieć e, o moich przeżyciach i przemyśleniach na temat właśnie tych rzęs. I e, Metallic Eyes i e, eyeliner, dużo eyelinera na oku i taki właśnie połyskujący, połyskujący kolor.